Opowieści o tym, co w życiu ważne. Marek Michalak. Historia o szacunku. A jakbym to ja grzebała w twoim telefonie? Tylko zerknąłem. Ładnymi zerknąłem. I przyglądałeś moje zdjęcie. Przecież nic takiego się nie stało. Jasne, poza tym, że wszedłeś bez pozwolenia do mojego pokoju i grzebałeś w moim telefonie, to nic, zupełnie nic. Przecież ci mówię, że nie grzebałem. Przyszedł es em es i ja po prostu byłem ciekawy. Ciekawość to pierwszy stopień do piekła. No weź, Julka, nie strasz mnie, przecież i tak byś mi to zdjęcie pokazała. To co innego. Nie można dotykać cudzych rzeczy bez zgody ich właściciela, ani czytać cudzych maili, ani odbierać cudzych es em esów. Ale ty nie jesteś przecież cudza. Rodzina nie ma przed sobą tajemnic. Tu nie chodzi o tajemnicę, tylko o prawo do prywatności i szacunek do drugiego człowieka. Z pokoju Julki dochodziły dźwięki świadczące o tym, że rodzeństwo wyjaśnia sobie coś bardzo ważnego. Tak ważnego, że trudno było powstrzymać nerwy i głos na wodzy. Po burzliwym poranku nastała cisza. Wcale nie błoga, bo pod nią coś się czaiło. Rozżalenie Julki i zmarszczone czoło Miłosza, który próbował zrozumieć, co wspólnego ma obejrzane przez niego zdjęcie z szacunkiem. Co z wami? Zapytała mama, przyglądając się z niedowierzaniem milczącej scenie przy kolacji. Co ma oznaczać ta cisza? Ani Miłosz, ani Julka nie zdążyli odpowiedzieć. Odezwała się za to woda. Kran zamienił się w syczącą fontannę. I to tańczącą, bo raz strumień wody sięgał do szafek, raz do sufitu, a gdyby tego sufitu nie było, sięgnąłby do nieba. Tata rzucił się na fontannę z zamiarem zatkania cieknącego kranu. Jakby ćwiczył zapasy. Dajcie ręczniki! Krzyknął. Julka szybko przyniosła wszystkie, które znalazła w łazience. A Miłosz włożył kalosze i rozłożył parasol, który zerwał z wieszaka w przedpokoju. Mama natomiast zadzwoniła do pana Krzysztofa, człowieka, który potrafił naprawić wszystko. Pan Krzysztof to prawdziwa złota rączka. Zna się na takich awariach jak mało kto. Powiedział, żeby zakręcić główny zawór wody i że zaraz przyjdzie. Fachowiec szybko uporał się z awarią. Julka i Miłosz woleli jednak przeczekać sprawdzenie, czy wszystko działa. W swoich pokojach. Wiedzieli już, że kalosze i parasolka nie sprawdzają się w przypadku domowych fontanny.
Woda leci z góry prosto na, do kaloszy, a ta, która nie mieści się w kaloszach lub odbija się od podłogi, wdziera się pod parasol. Dobrze zrobili, bo to była grubsza awaria. Grubsza, czyli większa i poważniejsza niż pan Krzysztof początkowo ocenił. Julka i Miłosz nie musieli się znów przebierać. Za to pan Złota Rączka tak. Tata pożyczył mu swoje ubranie. Szacunek, drogi panie, szacunek, powtarzał przed wyjściem pan Krzysztof, ściskając rękę taty. Nie sądziłem, że to aż taki problem, ale z kranem na pewno już wszystko w porządku. Jeszcze raz dziękuję za ubrania. Odniosę je jutro. Znów się ukłonił i powiedział: szacunek, drogi panie, szacunek. Szacunek dla pana, panie Krzysztofie. Bez pana nie poradziłbym sobie. Bardzo dziękuję. Tata odprowadził pana Krzysztofa do drzwi. Znów ten szacunek, pomyślał Miłosz. I nagle wszystko zaczęło mu się w myślach układać. Już rozumiał. Pobiegł do swojego pokoju, wyjął notes i zaczął zapisywać własną definicję tego pojęcia. Traktuję siostrę z szacunkiem, czyli na przykład nie odbieram skierowanych do niej es em esów. A jak coś od niej pożyczę, to oddam i wcale tego nie zniszczę. Traktuję tatę z szacunkiem, czyli na przykład dziękuję mu za pomoc albo nie śmieję się z tego, że nie potrafi sam naprawić kranu. Traktuję mamę z szacunkiem, czyli dajmy na to, nie udaję, że nie słyszę, gdy prosi, bym posprzątał w pokoju. Traktuję z szacunkiem sąsiadkę, czyli na przykład mówię jej dzień dobry, chociaż wygląda dziwnie i w sumie słabo ją znam. Okazuję szacunek pani w szkole, czyli powiedzmy nie spóźniam się na lekcję i nie rozmawiam z Witkiem, kiedy pani coś do nas mówi. I jeszcze szacunek do kolegi i koleżanki, nie wyśmiewam, nie plotkuję, nie obrażam i nie lekceważę. Miłosz postanowił opowiedzieć o swoim odkryciu mamie. Bardzo podoba mi się twoja rozbudowana defi- definicja. Miłoszku, ucieszyła się mama, ale wiesz co? Zapomniałeś o sobie. Jak to? Zdziwił się chłopiec. To bardzo ważne, by siebie też traktować z szacunkiem.
Czyli jak? Mam mówić sobie dzień dobry i nie odbierać swoich es em esów? Nie, kochanie, po prostu o siebie dbaj. Częściej wstawaj od komputera, wcześniej chodź spać. Dbaj o swoje zdrowie, na przykład myjąc zęby. Mama uśmiechnęła się i dodała, spoglądając na pioruna. A jak teraz wyjdziesz na dwór z psem, dołożysz jeszcze jedno zdanie do swojej definicji szacunku. Co masz na myśli, mamo? Że mogę okazać szacunek piorunowi? Jasne, że tak. Dbając o niego, karmiąc go, chodząc na spacery czy do weterynarza, okazujesz mu szacunek. Prawo do szacunku to jedno z najważniejszych podstawowych praw każdego człowieka, dodał tato. Szczególną uwagę zwracał na nie Janusz Korczak. Ten sam, który napisał Króla Maciusia Pierwszego i Kajtusia Czarodzieja? Dopytywał Miłosz. Dokładnie tak. To jeden z największych przyjaciół dzieci, dopowiedział tato, który Korczaka nazywał pierwszym na świecie rzecznikiem praw dziecka. Niesamowite! Miłosz był pod wrażeniem. Jakie to super słowo ten szacunek. No to lecę z piorunem na dwór. Szacunek, szanowna pani, szacunek, zwrócił się do mamy trochę dla żartu, przypominając sobie wizytę pana Krzysztofa. A trochę nie. A właściwie ten szacunek to nie słowo, to działanie. Podsumowanie historii o szacunku. Szacunek to sposób, w jaki powinniśmy traktować innych i siebie. Traktować kogoś szacunkiem to być dla kogoś dobrym, liczyć się z jego zdaniem, traktować go poważnie. Nie traktujemy kogoś szacunkiem, jeżeli przezywamy go, czy obgadujemy, odchodzimy, kiedy do nas mówi, niszczymy jego własność lub zaglądamy do jego telefonu bez pozwolenia albo nie dotrzymujemy słowa. Nieważne jest w moich oczach, czy człowiek będzie mniej czy więcej posiadał. Ważne jest, czy będzie mniej czy bardziej człowiekiem. Antoine de Saint-Exupéry. Dziecko ma prawo być sobą, ma prawo do popełniania błędów, ma prawo do posiadania własnego zdania, ma prawo do szacunku. Janusz Korczak. Przyjaźń wypływa z wielu źródeł, z których największym jest szacunek. Daniel Defoe.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnych części. Czytała wróżka ELIS.